Witam na kanale Dance News Info i zapraszam do obejrzenia relacji z czterdziestego ósmego turnieju o Puchar profesora Mariana Wieczystego. Zróbcie sobie kubek gorącej herbaty, usiądźcie wygodnie i zaczynamy. To jedno z najbardziej prestiżowych wydarzeń w naszym kraju. Na tanecznej mapy Polski i Europy to jeden z największych festiwali tańca. Całość turnieju rozgrywana jest przez trzy dni: piątek, sobota i niedziela. Zobaczmy w takim razie, jak wyglądały rozgrywki w piątek.
Ruch taneczny zmienia się, rok rocznie przynosi nowinki różne. Była taka potrzeba stworzenia dla tancerek, które, tancerek i tancerzy, którzy nie mogą się zestawić w parze przez czas dłuższy, ale uwielbiają trenować taniec towarzyski, dać możliwość rywalizacji. W związku z tym powstała taka kategoria. No i dzisiaj pierwszy raz widzimy ją na festiwalu tańca, turniej tańca Puchar Wieczystego.
Mhm. Warto, myślę, że podkreślić to, że rywalizacja solistów już od jakiegoś czasu jest w formie sportowej też możliwa, nie tylko w formie rekreacyjnej, jak było do tej pory.
Dokładnie. Mamy już przepisy, które do klas bodajże D dopuszczają zbieranie punktów. Jest w opracowaniu w dalszym ciągu następne wyższe kategorie, a dzisiaj już możemy oglądać naszych tancerzy w kategorii solo, e, także w kategoriach open, czyli już tańczących wariacje, z czego się bardzo cieszę.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie. I na tym kończymy sobie rywalizację właśnie w kategoriach solo, a tym samym przechodzimy do rywalizacji w tańcu nowoczesnym.
Za chwileczkę zaczynamy blok tańca nowoczesnego, drodzy Państwo. Hip-hop solo, grupy początkujące, grupy open.
Mhm.
Salsa solo, grupy początkujące, grupy open i w innych formach, czyli w technice salsa, bachata, merengue, jazz, latin show, Caribbean show. Także będzie się działo, będzie super atmosfera. Tancerze są już prawie rozgrzani, w rewelacyjnych nastrojach. Za oknami zima, a u nas bardzo gorąco. Oglądajcie nas, zapraszamy serdecznie. Będziemy z Wami do wieczora.
I to właśnie pokażę Wam za chwilę, co będzie się działo na parkiecie, także zostańcie z nami.
Zapraszamy.
Cześć, jestem z Końskich, mam na imię Alicja i będę tańczyła styl tańca salsa.
Nazywam się Natalia, jestem z Nowego Sącza. Z Centrum Tańca A D M, pozdrawiam. <laughs> E, bardzo mi się podoba turniej. Muzyka, nagłośnienie, wszystko świetnie słychać.
E, Od razu już tutaj wyniki są, a dopiero skończyłam tańczyć. No nie, niewielu zawod- na, na niewielu zawodach się udaje tak dobrze to wszystko zorganizować.
Całe to przedsięwzięcie widać, że kosztowało strasznie sporo i wiele ludzi tutaj pracowało nad tym.
No po prostu nieziemsko było.
Everybody feel it come around, we round, we round. Everybody feel it come around, we round, we round.
Everybody, everybody, round, round, round.
Everybody in the front, front, front.
Ponieważ rywalizacja na tej sali w tych kategoriach będzie trwała do późnych godzin wieczornych, ja zapraszam Was teraz na drugą salę, czyli na salę Krakowi, gdzie trwa rywalizacja rundy eliminacyjne par sportowych w tańcu towarzyskim. Zapraszam.
Turniej o Puchar Profesora Mariana Wieczystego jest wyjątkowy pod wieloma względami. Po pierwsze dlatego, że pojawia się jeden taniec, który pary tańczą od początku do końca w każdej rundzie, tak zwany taniec basicowy, czyli taniec składający się z figur podstawowych.
Mhm. Dokładnie.
Kolejną różnicą, taką bardzo zasadniczą, jest to, że w Pucharze Profesora Mariana Wieczystego można awansować do kolejnej rundy w poszczególnym tańcu. Czyli na przykład para jest bardzo, bardzo dobra w walcu angielskim, to może w tym walcu angielskim przejść na przykład do rundy finałowej, natomiast w tangu jest słabsza, no to może zostać na przykład w rundach eliminacyjnych.
Mhm. Mhm.
I każdy taniec może para e, e, awansować w każdym tańcu do następnej rundy. Kolejną e, różnicą, powiedzmy już taką troszkę mniejszą, jest to, że to już jest e, festiwal, to już nie jest turniej, tylko to jest wielodniowa impreza, na którą składają się mm, e, nie tylko taniec towarzyski, ale także inne formy taneczne.
Dokładnie.
Zresztą profesor Marian Wieczysty był prekursorem nie tylko tańca towarzyskiego, ale on sam zaczynał od tańców ludowych i stworzył w Krakowie, utworzył w Krakowie klub, e, klub, e, którym tańczono tylko i wyłącznie tańce narodowe, żeby móc przemycać tam jeszcze elementy tańców towarzyskich.
Dokładnie. Tak. I teraz bezpośrednio przenieśmy się właśnie na tańce narodowe.
Nazywam się Piotrek. Ja jestem Adriana. Jesteśmy z zespołu Krakowiak. To nasz drugi raz, kiedy jesteśmy, mamy pierwsze miejsce. Pozdrawiam całą moją rodzinę i wszystkich, co z nami tańczyli.
Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj e, na turnieju e, o Puchar Wieczystego e, będziemy prezentować, przynajmniej nasza kategoria będzie prezentować cztery tańce. Jest to Krakowiak, Mazur, e, Kujawiak oraz Oberek. E, ja akurat jestem e, razem z moim partnerem z Klubu Tańców Polskich Maki i Powoje z Krakowa.
Jesteśmy już po tańcach narodowych. Mamy tą formę, którą kiedyś Marian Wieczysty wprowadzał. Cieszymy się, że znowu mogą tańce narodowe widnieć na turnieju o Puchar Mariana Wieczystego. Prezentowały się pary w tańcach jak polka, kujawiak, krakowiak, mazur i oberek.
Cieszę się bardzo, że, że mogę tu uczestniczyć, bo y, kocham taniec. Taniec to żywioł, to ekspresja, to coś, co poprawia nam humor, dodaje nam w ogóle takiego powera do, do życia.
Okazuje się, że jesteśmy nie tylko stolicą, czy nie tylko byliśmy stolicą Polski, jesteśmy nadal stolicą kultury, no nie tylko Polski, ale myślę, że i Europy. Byliśmy stolicą gastronomiczną, no okazuje się, że jesteśmy również stolicą tańca towarzyskiego.
Turniej o Puchar Wieczystego no, łączy pokolenia tak naprawdę, bo przez lata wszyscy ludzie z tym związani tańczyli, no teraz obecnie też się udzielają, tak jak no pan, tak jak, jak i ja, jak i cała obsługa, która ten turniej prowadzi.
Ja myślę, że to jest tak, że jak ktoś raz weźmie udział w tym turnieju, obojętnie, nawet czy jako widz, a już jako tancerz, albo jako sędzia, tak, to nie jest w stanie z tego turnieju zrezygnować. To jakby to jest, ja, ja się czuję w obowiązku, trochę ku pamięci profesora, trochę przed swoim nauczycielem, który był bezpośrednim uczniem świętej pamięci, również panie, panem Kazimierzem Michlikiem, ale również mój profesor, pan Ryszard Piasta, co roku sędziował i to tak teraz z pokolenia na pokolenie. Teraz ja sędziuję co roku, mam nadzieję, że kiedyś moi podopieczni będą przyjeżdżać sędziować. Na razie przyjeżdżają pary, pary i startują i ten turniej, ten turniej przetrwa na pewno nawet najtrudniejsze chwile, cokolwiek by się, by się nie wydarzyło, bo ludzie o tym pamiętają, ludzie będą wspominać, ludzie będą chcieli, czyli tradycja będzie kultywowana na sto procent.
Od najmłodszych lat uczestniczyłam jeszcze w innym zestawieniu jako tancerka w kategorii YouTube. Zawsze uczestniczyłam w tej imprezie, ponieważ trenerzy tak mnie wychowali, że turniej Mariana Wieczy, o Puchar Mariana Wieczystego jest turniejem największym w Polsce, z największymi tradycjami. No i w Krakowie zaczął się taniec, tak? Także chcąc uczcić ten, ten, tą wyjątkową okazję, zawsze ten turniej był w kalendarzu nie jako tancerza i później wspólnie w kategorii już amatorów, tańcząc w S-klasie.
Mhm.
Zawsze na tym turnieju z miłą chęcią braliśmy udział.
W związku z tym, że jestem, pochodzę z Małopolski i ten turniej zawsze tańczyłem i mam świadomość tego, że ten turniej jest trudnym turniejem, ponieważ chociażby zasady związane z tym, że można wejść w poszczególnych tańcach, a nie w całej rundzie, wiąże się z tym, że zawsze czekam na to, jak pary z poprzedniego roku rozwinęły się, jaki zrobiły progres, bo przyjemnie jest widzieć, że po prostu pary z roku na rok podnoszą swoje umiejętności i mamy szansę widzieć ich na przykład w wyższej klasie, bądź w innej kategorii już wiekowej.
Mhm. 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 Tak.
Także, także ze strony sędziowskiej zawsze bardzo fajne i przyjemne doznania.
Mhm. Mhm.
Taniec łączy pokolenia, więc tańczą dzieci, tańczy młodzież, tańczą seniorzy. Uważam, że to jest wspaniała forma rekreacji, wypoczynku, ale też takiej integracji międzypokoleniowej, szczególnie teraz w tym okresie pandemicznym, kiedy możemy wyjść z domu, możemy się spotkać ze znajomymi, przyjaciółmi, kiedy możemy potańczyć.
Chcielibyśmy podziękować trenerom, panu Arkowi i oraz rodzicom i wszystkim, którzy się przyczynili do tego sukcesu.
Pani Kasi. Tak.
<laughs> Tak. Tego wyniku.
Turniej na bardzo wysokim poziomie pod względem przygotowań, także gratulacje dla organizatorów.
Organizatorów. Tak.
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Trzecie miejsce, nowa klasa, także super.
Tak.
No i mamy dwunastego grudnia, kolejny dzień zmagań przed nami. Jest to dzień, w którym oczywiście kolejne kategorie mają swoje eliminacje. Będziemy mieli też dzisiaj drugą galę finałową, ale mamy też dzisiaj dzień poświęcony kategoriom seniorskim. Na drugiej, a tak naprawdę trzeciej sali. Jak to dzisiaj wygląda?
Seniorzy tańczą osobno na hali Komkomzonu na ulicy Ptaszyckiego sześć.
Mhm.
Całkowicie osobna część rywalizacji tylko i wyłącznie poświęcona seniorom. Widać, że seniorzy chcą tańczyć i chcą rywalizować i to jest super sprawa.
Mhm.
I widać to na turniejach także.
Tak.
Z roku na rok faktycznie przybywa seniorów i to jest bardzo fajnie, bardzo dla nas mobilizujące do tego, żeby organizować coraz lepsze turnieje dla nich.
Mhm. No i w tym miejscu przenieśmy się po raz kolejny, tym razem na salę już wspomnianą, do rywalizacji seniorskich.
Z mojego doświadczenia taniec się bardzo zmienił. Jak myśmy zaczynali, ja byłam studentką, jak zaczynam, teraz zaczynają dzieci tańczyć.
Mhm.
Ten taniec był dużo prostszy. Teraz naprawdę poziom jest bardzo wysoki i dlatego trzeba od dziecka zaczynać.
Mhm.
No i trzeba się poświęcić tańcowi. Myśmy na przykład kończyli studia, mąż był pracownikiem Politechniki i ja zrobiłam doktorat, także było na, na wszystko był czas. Zrobiliśmy sobie przerwę na wychowanie naszego syna, no i teraz wróciliśmy do tańca.
Mhm.
Ale jeżeli ktoś chce osiągać wyniki w tej chwili, no to musi naprawdę każdą chwilę poświęcać na treningi.
Najpierw tańczyła nasza córka, później my zainteresowaliśmy się, realizowaliśmy po prostu swoje marzenia.
Mhm.
Potem jeszcze zaczął tańczyć nasz syn, więc tak rodzinnie już poszło.
Mam do pana pytanie a propos właśnie profesora Mariana Wieczystego, bo wiem, że był pan bezpośrednio jego uczniem.
No tak się składa, że to były lata siedemdziesiąte. No byłem tancerzem, którego trenował profesor Wieczysty.
Mhm.
Startowaliśmy w pierwszym turnieju o puchar imienia profesora Wieczystego, który to puchar profesor osobiście zainicjował, ufundował i, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak.
No i zdobyłem wtedy pierwsze miejsce w tym turnieju. Był to turniej bez określania klas, bez określania kategorii, po prostu tańczyło się dziesięć tańców, no i kto lepszy, ten wygrywał po prostu.
Mhm. Mhm.
W łącznej kon-,
Rozumiem. Czyli po prostu kategoria open bez względu na wiek, ani po prostu.
bez, no, no wtedy tancerze generalnie byli wszyscy mniej więcej w tym samym wieku, czyli byli to ludzie po prostu dorośli.
Mhm. Tak. Za moimi plecami toczy się cały czas rywalizacja w kategoriach seniorskich. Ja natomiast zabieram was teraz z kamerą na drugą salę.
Sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the
To jest
Turniej w Polsce w ciągu roku, na którym jest sędzia repertuarowy zajmujący się tylko i wyłącznie kontrolowaniem przestrzegania repertuaru. Wiąże się to z tym, że taka była idea profesora Wieczystego, aby pary rywalizowały, pokazując swój kunszt w figurach podstawowych. Obecnie jest to już troszkę inaczej, ponieważ pary klas wyższych mają tylko jeden taniec, który prezentują w repertuarze podstawowym. No i tam musimy się przyjrzeć, czy wszystko jest w porządku.
Emocji jest bardzo wiele. Kibicujemy tym parom, które nam się najbardziej podobają, chociaż jest to bardzo subiektywne, ponieważ wszystkie są wspaniałe, więc jestem pod ogromnym wrażeniem i serdecznie wszystkim parom gratuluję.
My to oglądamy, my to podziwiamy, oklaskujemy. Natomiast za tym kryje się na pewno ogromna, ogromna i wieloletnia praca. Pełen podziw i ogromny szacunek.
Ja sam kiedyś trochę tańczyłem w folklorze, to nie jest mi to obce, więc y, tym bardziej, że tak powiem, podziwiam i cieszę się, że tutaj na Kolnej mogę współorganizować tę, tą imprezę, ten turniej tane, taneczny, dlatego że to z sentymentu, z przeszłości.
A tym akcentem kończymy sobie czterdziesty ósmy turniej, a właściwie festiwal tańca o Puchar Profesora Mariana Wieczystego. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam do udostępnienia tej relacji i do zobaczenia następnym razem.
Don't tell me what I gotta do. Understand that I'm the truth. I ain't really got a lot to lose. That's why I fuck with you. Always in my life, it's alright. Lightning in my mind, it's alright.
See where I come from, people never make it out. I'm a five-star brain in a two-star town. I owe it all to Yahweh. Lord knows that I couldn't do it my way. Almost bought a ticket for the fast lane. Now I'm hopping on a flight to the Everglades to forget the pressure.
Always in my life, it's alright. Don't tell me what I gotta do. Understand that I'm the truth. I ain't really got a lot to lose. That's why I fuck with you. Lay back and just forget the pressure. Lightning in my mind, it's alright. Lightning in my mind, it's alright.